Nic dwa razy się nie zdarza, bo rozkręcamy machinę i prezentujemy kolejne znakomite filmy wszechczasów. Pewien strażnik więzienny opowiada swojej przyjaciółce o mężczyźnie skazanym na śmierć za zabójstwo dwóch dziewczynek. Mistrzowska ekranizacja powieści Stephena Kinga.
I'm not gonna have any trouble with you, big boy.
Na tym filmie nie szkoda żadnej łzy, bo ta produkcja należy do kategorii obowiązkowych do obejrzenia. Wspaniała, cudowna i poruszająca Zielona Mila na Netflix. Arcydzieło kina science fiction. Po wielu latach hibernacji na statku kosmicznym Ellen Ripley dowiaduje się, że duża grupa ludzi została unicestwiona. Zdobywca dwóch Oscarów i szesnastu nominacji. Obcy, decydujące starcie na Disney plus. Czy zastanawiałeś się nad tym, iż może wszyscy wokół ciebie udają, a ty jesteś w centrum zainteresowania?
Yeah, let's see what else is.
Good morning.
Oj, wielki brat byłby pod wrażeniem tego filmu. Truman Burbank wiedzie spokojne życie w małym miasteczku, ale nagle odkrywa, że jest głównym bohaterem reality show oglądanego na całym świecie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Bardzo trafna satyra piętnująca współczesne media.
A lot of strange things have been happening.
Stand by ring cam.
Genialna rola Jima Carreya w filmie Truman Show na Netflix. Urodził się w niezwykłych okolicznościach. Tak zaczyna się nasza kolejna propozycja filmowa. Historia człowieka, który podobnie jak my wszyscy nie ma wpływu na czas. Przepiękna ekranizacja z Bradem Pittem opowiedziana jakby od końca. Gorąco polecamy. Ciekawy przypadek Benjamina Buttona na Netflix. Ten film wzbudza same pozytywne emocje. Pewien nastolatek pracujący jako sprzątacz na uczelni rozwiązuje bardzo trudne zadanie matematyczne. Nikt poza nim nie potrafi tego dokonać. Ten film można oglądać wielokrotnie.
I've been looking over this rap sheet of yours. Assault, theft, resisting.
I've spoken to the judge.
Polecamy wszystkim, którzy nie mieli jeszcze tej przyjemności. Zdobywca dwóch Oscarów.
You are bound by nothing.
Buntownik z wyboru na H B O Max. Na tym nie kończymy tej serii.
O, panie kierowniku, co tam zrobili? I tutaj też.
W naszej gablocie filmowej mamy dla was jeszcze solidną dawkę filmów.
Przepraszam bardzo, ale to my decydujemy, kto będzie wisiał na tej naszej gablocie.
Tak?
Tak.
A teraz?
Panie Sławku! Panie Sławku!